Cześć kochani, dzień dobry. Zbliża się koniec miesiąca, czyli oznacza to, że wybrałam nowe produkty do mojego kosmetycznego koszyczka. W poprzednim, w poprzednim update'cie, no w poprzedniej wymianie mówiłam Wam, że nie będę omawiać produktów, które używałam w zeszłym miesiącu, bo po prostu e, filmik trwałby za długo, a nie każdy <laughs> lubi, wiecie, jak się gada dużo o kolorówce, bo nie każdy się maluje, nie każdego to interesuje. Także stwierdziłam, że tego robić nie będę, że po prostu będę Wam pokazywać produkty, które używam. Wiele z tych produktów są produktami, które jakby na stałe tutaj goszczą, aż je zużyję. No ale e, co by tu dużo mówić, przechodzimy. I słuchajcie, zacznę od tego, co tutaj leży, a mianowicie w dalszym ciągu chciałabym pozostawić w tym koszyczku e, ten podkład z Maybelline Super Stay, e, dlatego że no chciałabym, wiecie co, żeby było w końcu może widać jakieś zużycie. Ja ten podkład mam dzisiaj na twarzy i pozwólcie, że popatrzę w lusterko. On generalnie nie wygląda źle. Nie powiem, żeby wyglądał źle, w kamerze zresztą wygląda bardzo ładnie, to trzeba przyznać. Natomiast no nie jestem jego fanką, a że on jest w moim projekcie dwadzieścia pięć na dwa tysiące dwadzieścia pięć, to chciałabym go zużyć. Dlaczego? Dlatego, że mam tam jeszcze ten krem z B B w tym projekcie i no krem B B zużyję zdecydowanie szybciej niż to. E, dlatego, no a tutaj jest w ogóle trzydzieści pięć mililitrów, więc jeszcze więcej niż normalnie w podkładach jest, bo normalnie w podkładach jest trzydzieści mililitrów. No i e, powiem Wam szczerze, że jak go zużyję, to nie sądzę, żebym miała do niego wracać. No moim wielkim ulubieńcem to on nie będzie. I w związku z tym, słuchajcie, mam kolejny produkt, czyli korektor, bo jeżeli chodzi o podkłady do twarzy, to będzie na razie jedyny, którego chcę e, jakby regularnie używać. Jasne, że od czasu do czasu też jakiś tam inny użyję, natomiast jakby w pierwszej linii będę używać tego. No i właśnie, słuchajcie, tu mam na wykończeniu korektor z L'Oréal Paris, jak to się nazywa? True Match Radiant Serum Concealer. Mój jest w odcieniu Light jeden kropka pięć N, Light Clear. No i jak widzicie, ja już z niego jakiś czas temu wyciągnęłam stoper i słuchajcie, tutaj naprawdę już on mi się na bank skończy w kwietniu, na bank. Dlatego stwierdziłam, że wtedy trzeba będzie się zabrać od razu za kolejny korektor, który też już, no może nie w połowie, ale nie całej połowie jest zużyty i to jest Kobo Professional I on się nazywa, nie wiem jak, nie ma jakiejś tam wielkiej nazwy, płynny korektor ukrywa cienie pod oczami oraz plamy posłoneczne. To jest odcień dwieście trzy Peach. Ja, jak wiecie, uwielbiałam swojego czasu, tylko jego używałam i mam jeszcze dwa opakowania na zapasie. Em, dlatego stwierdziłam, że no ten już jest jakiś czas otwarty i wypadałoby go zużyć, więc to będzie, em, jakby po tym L'Orealu, jak on mi się tylko skończy, myślę, że najdalej do połowy kwietnia się powinien skończyć, no to po nim właśnie zabiorę się za Kobo. Co my mamy dalej? Lecimy dalej. Jeżeli chodzi o puder pod oczy, no to w dalszym ciągu niezmiennie Rival Loves Me, ta limitowana, była limitowana edycja Le Petit Paris Under Eye Baking Powder. Ja Wam tutaj mówiłam, on jest trochę takim łososiowym <laughs> kolorze. Ja Wam mówiłam, że e, co prawda tej limitowanej edycji już nie ma dawno, bo to była zeszłoroczna, bodajże nawet, nie wiem, chyba coś w okresie letnim, początkowo jesiennym, chyba jakoś tak, ale nie chcę mówić, że na, w zeszłym czy jeszcze rok wcześniej, kurczę. Wiecie co? Chyba jeszcze nawet rok wcześniej. No w każdym razie ja kupiłam wtedy, nie wiem, siedem chyba czy dziewięć opakowań. No i oprócz tego zostało mi na zapasie jeszcze dwa. E, więc je zużyję. Natomiast on jest teraz dostępny, słuchajcie, także w stałej sprzedaży w szafie Rival Loves Me. E, po prostu tylko bez tego złotego napisu limitowanego, ale ogółem ten sam puder tyle samo kosztuje, więc czego chcieć więcej. Natomiast jeżeli chodzi o puder do twarzy, to jest coś, co już zaczęłam używać. E, dla tych, którzy się zastanawiają, dlaczego ja odkręcam i Wam pokazuję, a nie przechylam, ano dlatego, że ja wyciągam wieczka, zresztą o, widzicie? Ja te wieczka, to powinno być tak o, ja te wieczka wyciągam z pudrów, dlatego że ja nakładam puder nie pędzlem, a gąbką, moczę w tym gąbkę i po prostu nakładam na twarz i wklepuję. No i tutaj zaczęłam używać ten puder z Action, który jakiś czas temu kupiłam. Go Flawless Grapetastic Scented Setting Powder z Max and More. Ja delikatny zapach czuję. To jest potężny puder, bo on ma aż dwadzieścia dwa gramy, ale spokojnie nawet tego dam radę, e, zużyć, nie wiem, trzy miesiące, cztery i on na pewno będzie zużyty. E, no, gdzieś tak będzie. E, w każdym razie, wracając do pudru, on ma być matujący, tak? Ale on, jeżeli o mnie chodzi, nie matowi na jakiś tam długi czas. Dlaczego? Ano dlatego, że em, ja nakładając go po jakimś czasie, po kilku godzinach, widzę już, że cała twarz mi się zaczyna świecić.
Ja tego nie poprawiam, bo po co, ale ym, no, to nie jest mocno matujący puder. Trzeba, trzeba przyznać. Czekajcie, ja wyciągnę tylko tutaj rzeczy, które i tak zawsze są w projekcie. No i lecimy dalej. Bronzer. Słuchajcie, tym razem skusiłam się na hashtag Oh My Contour z Bell. Jeżeli oglądacie moje filmiki, to wiecie, że od lat jest to mój ulubieniec. Ja nie pamiętam, jak ja na niego trafiłam. Albo ktoś mi go podarował, albo ja go przez przypadek kupiłam w Biedronce, ale to już musiało, musiało, to już było kilka lat temu. Po prostu nie pamiętam, jak na niego trafiłam, ale to jest mój ukochany bronzer. Ja już zużyłam mnóstwo opakowań. No i będę używać w dalszym ciągu, tak? Tym bardziej, że on też jest w moim projekcie dwadzieścia pięć na dwa tysiące dwadzieścia pięć. No i tutaj mam e, produkt, e, rozświetlacz, highlighter z Catrice, którego już raz miałam, e, zużyłam. No i teraz postanowiłam, że e, do niego wrócę, bo po prostu, nie wiem, jakoś mi nie odpowiadają wszystkie inne, które mam. To tak brzmi, wiecie, jakby ich było nie wiadomo ile, ich nie ma dużo, no ale mimo wszystko coś tam y, mam. No i właśnie y, żaden mi tak nie, nie odpowiadał, a ten mi bardzo odpowiadał. To jest Catrice Cosmetics Glow Lights Highlighter. To jest dziewięć i pół grama, więc on jest spory. Jak widzicie, on jest trochę taki marmurkowy, e, więc są różne e, odcienie, ale on mi naprawdę kolorystycznie bardzo, ale to bardzo odpowiada. I uważam, że za te pięć euro to jest naprawdę dobry e, rozświetlacz. Jeżeli chodzi o róże, to tym razem wyciągnęłam, słuchajcie, dwa. Pierwszy tradycyjnie e, The Balm Third Date, e, który no, już jest naprawdę dobrze zużyty, możecie sami zresztą zobaczyć. E, no ale w dalszym ciągu go używam, dzisiaj też go mam e, na policzkach. E, więc to jest, to jest właśnie taki odgrzewany kotlet, taki stały bywalec, e, dopóki go nie zużyję. A drugi to jest, słuchajcie, Wet n Wild i to jest odcień Pearlescent Pink. Taki o, ja go dostałam od, w paczce od Norinki i ja go swojego czasu już kilka razy używałam. Jego jest tutaj, słuchajcie, pojemność, czy tu jest jakaś pojemność? cztery gramy, więc to nie jest nie wiadomo jak dużo i ja generalnie spokojnie go bym wykończyła, gdybym się przyłożyła do używania tylko i wyłącznie jego, więc zobaczymy, czy tak będę robić, czy co, czy jak. Jeszcze wiecie co, nie mam do końca powiedzmy planu, ale, ale będę go używać, no i to mi najbardziej w ten sposób po prostu odpowiada. Co my mamy dalej? Jeżeli chodzi o maskarę, no to w dalszym ciągu moja wodoodporna maskara z Chanel Le Volume de Chanel.
Uwielbiam, aczkolwiek ona mi się lubi też czasem osypać, co mnie dziwi, bo jeszcze kilka miesięcy temu ona mi się prawie nigdy nie osypywała, a teraz nie wiem, co mi się dzieje, osypują mi się maskary, cienie mi się nie zbierają, cienie mi się zbierają i w ogóle właśnie, a propos cieni, słuchajcie, w tym koszyczku nie ma żadnych cieni. Ja na razie zrezygnowałam, bo jak właśnie mówię, mam tak, słuchajcie, tłuste powieki, że ja je mogę codziennie po milion razy wycierać i one zaraz są znowu tłuste. I e, już nie wiem, e, co jest powodem <laughs> tego właśnie, że e, tak mi się cienie rolują. Czy to jest e, właśnie z powodu e, tych tłustych powiek, czy co. Bazy mam dwie, bazy mam dwie różne, na obu się zbierają mi od razu cienie, więc to nie może być wina bazy. No najprawdopodobniej jest to po prostu wina e, moich, e, moich powiek. Jeżeli chodzi o brwi, to w dalszym ciągu mój ulubiony duet, także jego mam na brwiach. Catrice Cosmetics Slimatic Ultra Precise Brow Pencil w odcieniu... Czekajcie, gdzie tu jest odcień? zero piętnaście Ash Blonde, czyli ten najjaśniejszy. I Essence Micro Precise Eyebrow Pencil w odcieniu zero dwa Light Brown. Słuchajcie, oba, obie kredki są piórkowe, obie kredki są bardzo precyzyjne, bardzo cienkie. Um, Essence ma z tyłu, słuchajcie, temperówkę, a Catrice ma e, szczoteczkę. Wiadomo, szczoteczka jest bardziej praktyczna. I ja zawsze używam połączenie tych dwóch e, kredek i jestem z tego bardzo zadowolona. W dalszym ciągu kolejny odgrzewany kotlet, który jest w każdym koszyczku niezmiennie, Manhattan Clean and Free Clean Eyeliner Pencil w odcieniu zero zero pięć Creamy White. Ja już Wam mówiłam, w jakim celu ja to używam i używam w dalszym ciągu. Do tego w sumie, słuchajcie, ostatnie trzy produkty to są produkty, które są po prostu za każdym razem w koszyczku, a mianowicie Essence Inner Eye Brightening Pen w odcieniu zero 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 jeden, czyli po prostu zwykła kredka cielista, która mi wystarczy, słuchajcie, taka jedna kredka na, nie wiem, ze trzy lata. Dlatego, że ja używam tylko i wyłącznie na linię wodną, a że ja mam oczy łzawiące, ja bardzo mrużę oczy, zresztą widzicie to nieraz w filmikach, bo po prostu bardzo źle widzę, no to mi to szybko, <laughs> wiecie, z linii wodnej się ulatnia. Następny produkt to Catrice Highlighting Hero Duo Pencil i to jest po prostu kredka. Ja używam przeważnie tej strony właśnie rozświetlającej pod łuk brwiowy, ale jak chcę coś, wiecie, zatuszować, to i używam tej matowej, także chociaż jej używam mniej. Więc to jest taki produkt, który, który rzeczywiście cały czas używam. Jeżeli chodzi o usta, to w dalszym ciągu pozostaje O, tyle mi jeszcze zostało. Moja szminka z Charlotte Tilbury w odcieniu Pillow Talk. Jak tą skończę, kupię następną i tak będę używać cały czas. Natomiast jeżeli chodzi o ostatnie dwa produkty, które mam Wam dzisiaj do pokazania, to są fiksery, których ja używam też przy każdym makijażu i zawsze używam akuratnie tych dwóch razem. Pierwszy tutaj to jest Pixi Skin Treats Makeup Fixing Mist Rose Water and Green Tea. Generalnie fajny fikser, bardzo ładnie nawilżający i kojący, natomiast e, opakowanie jest beznadziejne, a właściwie atomizer po prostu sika niesamowicie i to mnie drażni, dlatego chcę ten produkt po prostu wykończyć. No a tutaj coś, co używam od grudnia, odkąd e, wróciłam z Polski i e, odkąd to kupiłam, czyli Brush Up by Maxineczka Moisturizing Glow Mist. E, mgiełka e, nawilżająca z efektem glow i faktycznie ona dodaje mocny glow. Mi tu już jej dużo nie zostało, wiecie co, podejrzewam, że może jeszcze tyle i ona już się będzie kończyć, ale bardzo lubię i powiem Wam szczerze, że nie wykluczam, jeżeli będę w Polsce, będzie dostępna, że zakupię ją po raz kolejny. I to tyle, słuchajcie. Tak wygląda mój koszyczek na nadchodzący miesiąc. Tym razem nie ma tego dużo. Nie wiem, może być, że w przyszłym miesiącu, <laughs> słuchajcie, będę chciała e, część tych produktów, które są stałymi, jakoś wymienić, jeżeli będzie taka możliwość, ale to się wszystko okaże. Dzisiaj to by było na tyle. Życzę Wam miłego dnia. Zapraszam Was na kolejne filmiki. Trzymajcie się, do zobaczenia. Pa, pa.